Fort trzeci. Aby nie zostały po nich tylko napisy na ścianach. Zaprasza Karolina Stachacz-Bartosik.
Życie więźniów w Forcie trzecim nie było lekkie. Więźniowie, którzy zostali z Fortu trzeciego wywiezieni do innych obozów, wspominają, że po przybyciu do tamtych obozów odczuli wielką ulgę, że poczuli się jak w sanatorium.
Mówi Piotr Skonieczny, były komendant składu amunicji w Forcie Trzecim, ekspert w dziedzinie fortyfikacji.
Warunki, jakie tam stworzyły władze niemieckie, były straszne, upiorne. Więźniowie byli stłoczeni w ciasnych celach w ogromnej ilości. Panowały ciemności, oni nie, praktycznie tam nie było jakichś apeli, oni nie mogli wychodzić z tych cel, byli wypędzani na posiłki, ale to posiłki to były, dajmy na to takie, by utrzymywać tych więźniów na skraju śmierci głodowej. Poza tym więźniowie nie mogli wychodzić na zewnątrz, korzystać z latryny. W środku były ustawione beczki, wiadra, do których mogli załatwiać swoje potrzeby fizjologiczne. Podłoga była wyłożona tylko jakąś słomą zgniłą, zawszoną, straszliwie zawszoną i w takich tragicznych warunkach byli przetrzymywani cały czas ci więźniowie. Nie mieli możliwości kąpieli, nie mieli możliwości jakiegokolwiek kontaktu z higieną. Niektórzy więźniowie wspominają, że przebywając na forcie kilka miesięcy nie mieli możliwości ani razu się umyć. Więźniowie przebywający na fort przebywali tam cały czas w swoich ubraniach, w których zostali aresztowani. Nie przebierano tam więźniów w jakieś pasiaki, ubrania więzienne, nie tatuowano, nie nadawano numerów, tak jak w obozach, więc przebywać, dajmy na to, w takich strasznych warunkach przez trzy czy cztery miesiące, nie mogąc się ani razu umyć, no trudno co skomentować.
Proszę sobie wyobrazić, że tu upychamy kobiety, dzieci, starców, zamykamy za nimi drzwi.
Mówi Piotr Oleńczak, historyk, pełnomocnik wojewody do spraw kombatantów i osób represjonowanych z Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego.
To też jest bardzo dobrze psychologicznie opisane. Kto pierwszy zaczyna głośno protestować werbalnie, że tam za ścianą było słońce i, i śpiewały ptaki, a jestem teraz w ciemnym, zimnym miejscu, brudnym, na betonie. Dlaczego? Dlaczego jest inaczej? Kto się pierwszy sprzeciwiał? Dzieci. Dzieci pierwsze płakały i krzyczały. No więc wtedy wchodzili do cel wachmani i bili te dzieci i kobiety, żeby uciszyły te dzieci. Jeżeli wyobrazimy sobie siedemnaście takich cel wypchanych z płaczącymi dziećmi, to to musiał być niesłychany ryk, hałas. I one były, te dzieci uciszane biciem. To jest ta pierwsza noc. No dobrze, to dzieci boją się bicia, więc przestają płakać, bo pojawia się pierwsza przemoc, ale za kilka godzin dzieci znowu płaczą. Ale już dlaczego?
Bo chcą jeść, bo chcą pić.
Bo są głodne, a głodnego dziecka pani biciem już nie uciszy. I wachmani to też wiedzieli, że i to jest w relacjach właśnie w archiwum Ringelbluma znakomicie opisane, ten ryk, wycie dzieci przez północy, zanim nie usnęły ze zmęczenia. No więc to jest ta pierwsza noc. Przemoc, głód. Jak oni wyszli już następnego dnia rano tutaj na dwór, po tym przemarznięci z tych cel, to oni już wiedzieli, że się sytuacja zmieniła diametralnie. Tam są panowie życia i śmierci, a oni są już pod ludźmi. Chodźmy dalej. Tu byli trzymani Żydzi z wielu miast i miasteczek, tych sztetli, kachałów północnego Mazowsza, z Płońska, z Nowego Miasta, z Zakroczynia, z Mławy, z Sierpca, z Bodzanowa. Całe, wszyscy Żydzi bodzanowscy tu trafili do tych cel. I sześć tygodni tu przebywali. Pisali świadkowie, w Pomiechówku dosyć naglądałem się trupów. Tu były gwałty, tu były mordy, egzekucje, zakopywanie żywcem więźniów. Była tutaj policja żydowska. Był Majloch Hoppelblum, który był w Nowym Dworze Mazowieckim przed wojną uważany za takiego, no, no głupka. Był opóźniony umysłowo, rozwinięty fizycznie, ale opóźniony umysłowo. I trafił tutaj do fortu i Niemcy dali mu pałkę służbową, dobrał sobie kompanów i był takim kapo obozowym. Bił ludzi, gwałcił kobiety, okradał ludzi. Żydzi pisali, że w krótkim czasie dorobił się sporego majątku. Jak się można było dorobić majątku w obozie wśród więźniów? Bardzo prosto. Wpadł bardzo szybko na to, jak to zrobić. Mianowicie ostatnia cela, tam po prawej stronie, to była izolatka dla tych, którzy byli chorzy na tyfus albo mieli objawy tyfusu. Dla komendanta obozu nie było jakby, nie mógł komendant dopuścić do epidemii, więc wszystkich, którzy mieli objawy tyfusu, izolowano. Oczywiście tam ich nikt nie leczył, to była umieralnia. A więc kto trafił do tej izolatki, to już żywy nie wychodził. Więc Majloch chodził po celach, podchodził do kobiety, do mężczyzny i mówi, idziesz do izolatki. Ten wskazany przez Majlocha wiedział, że jest zdrowy. I Majloch go wskazuje i to jest rozkaz. Więc co taki człowiek robił, żeby nie trafić do tej izolatki? No zdejmował kolczyki, obrączki, co, zegarek, co miał przy sobie kosztownego, jakieś kosztowności i wszystko oddawał Majlochowi. Więc on chodził i okradał ludzi w ten sposób, szantażował. Albo trafi, albo dajesz mi to, co masz przy sobie, albo, albo trafiasz do izolatki. Więc on był znienawidzony, przecież był, mówię, był z Niemcami, pił, bawił się, przemoc, gwałty i złodziejstwo. I kiedy miarka się przebrała, każdy Judenrat był odpowiedzialny za wyżywienie, bo to było dwa i pół tysiąca Żydów. Proszę wykarmić taką masę ludzi. To jest niewykonalne. A załogi niemieckiej było tutaj czternaście osób wtedy. Więc głód, Judenraty, te rady żydowskie były odpowiedzialne za wyżywienie tych Żydów, więc na przykład z Płońska codziennie przyjeżdżały dwie furmanki z zupą i chlebem tutaj do Pomiechówka, żeby wykarmić Żydów z Płońska. Z Nowego Miasta tam jedna na dwa dni. Im biedniejsza gmina żydowska, tym rzadziej to, to pożywienie dochodziło i też odległość robiła swoje. No i jest opisana scena, jak przyjeżdżają właśnie ci Żydzi z Płońska z zupą i z chlebem i Majloch wyszedł ze swoimi bandziorami, ze swoją tą grupą i pobił tego zastępcę przewodniczącego Judenratu, zrzucił go z, z, z wozu, no tam dotkliwie pobił pałką, a zupę wylał na ziemię i kazał im zjeżdżać. No więc te, te masy głodnych Żydów wracają do celi z niczym, a ten otrzepujący się ten, ten, ten Żyd z Płońska mówi, Żydzi od jutra będzie inaczej. No i jest opisana niesamowita scena, jak przyjeżdża następnego dnia z Płońska czarny samochód, czyli przyjeżdżają Niemcy. Przyjeżdża szef, przewodniczący Judenratu z Płońska, rozmawiają z komendantem, no i po krótkiej rozmowie Niemcy łapią Majlocha, wiążą mu ręce, wrzucają go do samochodu i samochód wraca do Płońska. I został ten Majloch przez Żydów w Płońsku powieszony na rynku. Czyli w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Żydzi płońscy byli jeszcze w stanie wykupić u Niemców oprawcę, bandytę i go jeszcze powiesić na rynku w Płońsku. To jeszcze nie ma Holokaustu. A oczywiście Żydzi płońscy wszyscy i ten przewodniczący, który to załatwił wtedy, tę, tę ulgę dla tych tutaj swoich pobratymców, oni zostaną potem wywiezieni do Auschwitz i tam zamordowani w Auschwitz, ale to już będzie Holokaust. A to jest jakby wstęp do Holokaustu. No i najciekawsza rzecz właśnie, że ci, którzy przeżyli Pomiechówek i trafili w końcu do Warszawy, zaczęli o tym opowiadać, to Emanuel Ringelblum zachęcał ich do, do spisania tych relacji i to przetrwało w bańkach po mleku zakopanych. Potem mamy powstanie w getcie, likwidację getta, gruz. Żydzi po wojnie, którzy ocaleli, odkopali te bańki i wiemy, co tam się działo. I jeszcze jedna rzecz, relacje z, z Warszawy Żydzi też wysłali do Londynu i do Nowego Jorku. I mamy artykuł w prasie londyńskiej i nowojorskiej, że w obozie w Pomiechówku są masowe mordy Żydów w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. To już Zachód o tym wiedział w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym.
Zadanie publiczne jest współfinansowane ze środków otrzymanych od Ministra Obrony Narodowej.